Cześć, tu Marcin, wy jesteście na kanale Motolab, a my, żeby przetestować dla Was opony Bridgestone Turanza 6 All Season, przyjechaliśmy do serca polskich Tatr, czyli do Zakopanego. Jak będzie wyglądał dzisiejszy odcinek? Nie mam pojęcia, tak jak widzicie, warunki są bardzo zmienne, jest asfalt, jest mokro, jest błoto pośniegowe, oczywiście też jest śnieg. No i postaramy się w tych wszystkich warunkach opowiedzieć, jak nowość od Bridgestone będzie się zachowywać. Do dyspozycji mamy japoński samochód Mazda CX-30, japońskie opony, no a przede wszystkim mam spore doświadczenie z poprzednimi modelami, czyli A005 oraz z Turanzą, no i oczywiście z LM005, więc dużo będzie tych nawiązań do innych modeli. Nie przedłużajmy, zaczynajmy. O tym nazewnictwie i o innych modelach, porównaniach będę jeszcze opowiadał, ale tradycyjnie dla Motolabu zacznijmy od tego, jak ta opona jest zbudowana. Myślę, że już nawet pod względem wizualnym mamy tutaj sporą rewolucję względem poprzedniego modelu całorocznego. Wzór bieżnika przypomina taką klasyczną jodełkę, natomiast ona jest zdecydowanie dużo bardziej unowocześniona. Klocki bieżnika wyposażone są w lamele, co ciekawe 2D, które mają takie interesujące załamanie, którego zadaniem jest usztywnianie klocków bieżnika. Chodzi o to, by opona po prostu nie odpływała, by lamele mogły się zazębiać, tworząc większą przyczepność na przyczepnym asfalcie. Dodatkowo mamy tutaj pofrezowane klocki boczne. Co to oznacza? Oznacza to to, że w momencie, kiedy jeździlibyśmy na przyczepnym asfalcie, oczywiście ten bieżnik by pracował. To z kolei mogłoby powodować deflację samej rzeźby bieżnika, samych klocków. A to z kolei doprowadzałoby do tego, że klocki nie dotykałyby całą powierzchnią do asfaltu. Taki zabieg z jednej strony zwiększa przyczepność, ale z drugiej również wpływa na to, że opona się równiej zużywa. Same klocki bieżnika zostały wyposażone w tak zwane kieszonki. Ich zadaniem jest zatrzymywanie śniegu w nacięciach. Dzięki temu pojawia się zjawisko adhezji, czyli śnieg do śniegu się klei. I dzięki temu właśnie, szczególnie w takim mokrym śniegu, jak jest teraz, mamy zdecydowanie większą trakcję. Sama mieszanka jest dużo bardziej miękka niż miało to miejsce wcześniej. Myślę, że to dobrze widać chociażby pod naciskiem dłoni, gdzie widać, jak klocki bieżnika po prostu pracują. Dodatkowo, podobnie tak jak przy letniej Turanzie 6, zostały tu użyte technologie Enliten, zbiór technologii Enliten. Co to oznacza? To oznacza m.in. to, że jest to również opona zaprojektowana do samochodów elektrycznych. Chodziło tutaj o efektywność paliwową I oczywiście o długie przebiegi. No i oczywiście jest to opona całoroczna z homologacją zimową. Świadczy o tym piktogram trzech szczytów, który znajdziecie na boku opony. Moi drodzy, wjeżdżamy na jedną z piękniejszych polskich dróg, drogę Oswalda Balzera, gdzie oczywiście porozmawiamy o właściwościach trakcyjnych na w tym wypadku mokrym asfalcie, brudnym asfalcie, ale też chciałbym zacząć od tego nazewnictwa, bo mam wrażenie, że tutaj się zrobiło delikatnie skomplikowanie. Dobrze, to po kolei. Opona, którą testujemy, nazywa się Bridgestone Turanza 6 All Season. Poprzedni model całoroczny Bridgestone to była opona Weather Control, której test mogliście, długodystansowy test mogliście oglądać na tym kanale. Ostatnio nagraliśmy podsumowanie, jeżeli jesteście ciekawi, jak wygląda ta opona po przebiegu 65 tysięcy kilometrów, to zapraszam do materiału, ale parę słów o podsumowaniu. Bridgestone Weather Control A005 była absolutnie genialną oponą, jeżeli chodzi o takie właściwości na mokrym asfalcie. Wiosną, jesienią była absolutnie genialna. Latem było wszystko w porządku, natomiast najsłabszym punktem była trakcja na śniegu. Ja co prawda, użytkując samochód z napędem na 4 koła przez te 4 lata nigdy nie miałem problemu z wjechaniem, wyjechaniem, z zahamowaniem. Miałem okazję też podróżować z lawetą. Nie było żadnej, że tak powiem, przygody drogowej, ale konstruktorzy Bridgestone stwierdzili, postawili sobie za punkt honoru, żeby właśnie ten aspekt, czyli trakcję na śniegu, poprawić w nowym modelu. I przechodząc do nowego modelu, czyli Turanza 6 All Season, tutaj będę cały czas podkreślał te nazwy, bo może być tak, i zresztą spotkałem się z tym, czytając wasze komentarze, że część osób myśli, że to jest właściwie to samo co Turanza 6, tylko delikatnie przygotowana pod warunek śnieżny. Zupełnie nie. To są absolutnie różne opony. Myślę, że to widać po prostu po bieżniku. Więc wracając do mojej historii z Turanzą 6 All Season, na tych oponach jeżdżę od 2 miesięcy. Zrobiłem na nich, myślę, że ponad 2000 km i miałem okazję jeździć w różnym śniegu. Charakter tych opon jest zdecydowanie właśnie inny. Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o trakcję na śniegu, to będziemy mieli możliwość pokazania Wam, co się zmieniło, bo będziemy chcieli zapędzić się w taki zdecydowanie trudniejszy warunek. Ale póki co to warto by było porozmawiać o tym, co się dzieje teraz na drodze.
Droga jest mokra, bardzo kręta i w tych warunkach mam wrażenie, że Turanza 6 All Season zachowuje się bardzo podobnie, może delikatnie generuje mniej przyczepności niż poprzedni model. Z racji wyższego bieżnika i bardziej miękkiej mieszanki mam wrażenie, że precyzja jazdy jest delikatnie mniejsza, ale pamiętajcie, że zawsze w oponach całorocznych jest to pewien kompromis. I wydaje mi się, że zmniejszając delikatnie zdolności w takich warunkach, tak jak teraz, czyli mokrych, udało się zdecydowanie poprawić przyczepność właśnie na śniegu. Fabrycznie Mazda CX-30 również wyposażona jest w model Turanza, natomiast jest to model T005A. Przegląd tej opony, test tej opony widzieliście już na tym kanale, zapraszam do tego materiału. Jest to opona, która jest wybitnie cicha i opona, która zdecydowanie bardzo dobrze wpływa na obniżenie zużycia paliwa. Po przesiadce do Turanzy 6 All Season nie zauważyłem, by wzrosło zużycie paliwa. Oczywiście jest teraz zdecydowanie chłodniej, więc silnik się dłużej nagrzewa, co z kolei wpływa na to, że zużywa trochę więcej paliwa, ale jeżdżąc w trasie mam wrażenie, że zużycie paliwa jest właściwie takie same jak na oponach letnich. To co się zmieniło? Zmieniła się delikatnie głośność. Trzeba dodać, warto by było powiedzieć, że jest to opona, która jest delikatnie głośniejsza niż wersja letnia, niż opona letnia Turanza T005A. To tyle słowem wstępu, to wykorzystajmy tą drogę oczywiście w ramach przepisów, pojedźmy trochę dynamiczniej. I co czujemy? Tak jak zawsze w oponach marki Bridgestone mamy tutaj dosyć sztywną ściankę boczną. Ta ścianka boczna pozwala nam poczuć przyczepność w zakręcie. Nie ma tutaj problemu z odpływaniem. Natomiast raz jeszcze chciałbym zauważyć, że jeżeli chodzi o poprzedni model, to mam wrażenie, że tutaj ten aspekt był inny. Weather Control A005 była delikatnie bardziej sportowo zestrojona niż ta. Myślę, że być może nawet sama nazwa tutaj wpływa na to. Turanza, czyli opona touringowa, opona turystyczna. Wydaje mi się, że opona Turanza 6 All Season generuje po prostu więcej komfortu. Moi drodzy, ale czym żeby był test opon całoroczny w górach, jeżeli byśmy nie sprawdzili ich trakcji na śniegu? Znaleźliśmy taką, wydaje mi się, dosyć stromą drogę, która prowadzi do górskiej chatki. Droga jest oczywiście pokryta śniegiem, ale w kolejnie ten śnieg jest zdecydowanie bardziej zmrożony. Trudny warunek, zdecydowanie bardzo ślisko. Zobaczymy, jak Turanza 6 All Season poradzi sobie w takim warunku. Nie ma co przedłużać, próbujemy. Z ruszeniem nie ma problemu. Robi się delikatnie bardziej stromo. Więcej kopnego śniegu. Też bez problemu. Gaz cały czas w jednej pozycji. Próbuję teraz wjeżdżać, wyjeżdżać z kolejny. Nie ma problemu. Auto jest sterowalne. Wgrzebuje się na szczyt kolejny. Nie było potrzeby zwiększania obrotów. No, robi się coraz bardziej wąsko. Podsumowanko. Myślę, że sami widzieliście, że żadnych problemów nie było. Żadnego boksowania. Opona cały czas była sterowalna. Mogłem wyjeżdżać z kolejny, wjeżdżać na nią z powrotem. Nie było tutaj tak zwanego wożenia. Po prostu było tak jak na oponie zimowej. Tradycyjne podsumowanie. Wydaje mi się, że jak najbardziej Bridgestone słucha swoich klientów. Weather Control A005 to była opona genialna na nawierzchni mokrej. Ocena A świadczy o tym fakcie. Tutaj mamy ocenę B i rzeczywiście tą minimalną różnicę czuć. Natomiast jeżeli chodzi o trakcję na śniegu, jest zdecydowanie dużo lepiej. Tu z kolei czuję duch DNA LM005, czyli opony, którą miałem okazję bardzo dobrze poznać, opony, która wygrywa testy i oponę, którą jeszcze raz w tym roku zobaczycie w teście zimowym. Prośba do Was, jeżeli macie jakieś pytania, chcielibyście coś jeszcze zobaczyć odnośnie tej opony, to zostawcie informację w komentarzu. Tak jak widzicie, te opony są założone na mój prywatny samochód, więc jest szansa na dogrywkę, być może w takich dużo bardziej jeszcze śnieżnych warunkach. I pamiętajcie o kodzie zniżkowym do Intercars. Opony możecie kupić taniej, a informacje o ile znajdziecie na dole w opisie i w pierwszym komentarzu. Ja już będę się z Wami żegnał. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.